<laughs> Wati napisał, coś czuję, że możesz mieć sporo kontentu do filmu z tego teamu Natsu. No może być sporo kontentu, ale no nie wiem, no zobaczymy. No na razie tak jest jakoś dziwnie, trochę tak mam wrażenie po kosztach i bez pomysłu chyba, tak na razie. Poza tym w sumie tak, jeżeli chodzi o komentarii, to bardziej dla Zebo, no. To bardziej dla Zebo. Chyba że otworzę sobie drugi kanał i będę jakieś tam inne tematy poruszał, to może w sumie też i dla mnie będzie. Ale zobaczymy. Daily Revo, no tak właśnie, kurwa, na grudzień wszyscy coś nawalają, jakieś filmy po 50 dziennie, a ja nie bardzo w sumie nawet mam co nagrywać. Znaczy mam jakieś tam ze dwa tematy, które sobie w tle badam na kanał, ale cały czas coraz bardziej mnie kusi, żeby zrobić sobie jakiś taki, nie wiem, drugi kanał, nie wiem, Revo Plus czy coś w tym stylu, żeby jakieś takie mniejsze tematy, luźniejsze rzeczy sobie poruszać w miarę na bieżąco. Kusi mnie to cały czas, więc chyba się też zbiorę na to jakoś. Nie wiem, czy jeszcze w grudniu teraz, czy może od nowego roku, ale popracuję nad tym. <laughs> Vlogmasy robić? Nie no, błagam, kurwa. Ja nawet szczerze nawet nie wiedziałem, że jest jakaś taka moda na te całe vlogmasy czy coś takiego. Jakby ja rozumiem, że to jest takie połączenie aspektów biznesowych, czyli koszenia pieniędzy z kampanii reklamowych w grudniu, kiedy jest ogromny pitos, a potem chyba z tego co wiem jest taki spadek w kolejnych miesiącach, czyli tam od stycznia, zanim znowu się zatwierdzą różne budżety i zaczynają się kolejne kampanie, a ludzie też troszkę hajsu odrobią po tym, jak wydali to na Sylwestra i Gwiazdkę. Ale no, ale na tym kanale szczerze nawet jakbym chciał, to nie bardzo jak, bo ten kanał główny to raczej od takich jakichś mocniejszych tematów jest i takiego, wiecie, mocnego researchu. I dlatego coraz bardziej mi kusi, żeby też sobie takie luźniejsze rzeczy podbierać i opowiadać o nich. Ale to wydaje mi się, że najlepiej by było na oddzielnym kanale. Jakąś nazwę w ogóle muszę na to wymyślić. Nie wiem, Revo Extra, Revo Plus, nie wiem, zobaczymy. Coś takiego. Vlogmasy z dram, tak. No właśnie, ja bym chciał taki kanał założyć, kurde, bo już od dłuższego czasu o tym myślę, ale ten gdzieś tam zastanawiałem się też, czy to jest w ogóle dobry ruch, bo wiecie, jakby wytworzył się jakiś taki pewien wizerunek w sieci, wiecie, takiego poważnego gościa. Starałem się to złamać tutaj na streamach, no ale na streamach no jednak w stosunku do wyświetleń na YouTubie, no to jest dużo mniej osób, dużo mniej wyświetleń. Co prawda tam gdzieś tam szoty też krążą, które jakieś tam wyświetlenia robią, no ale tak czy siak to jest nieporównywalne. No i właśnie taki drugi kanał mógłby jakoś tak bardziej ukazać to, jaki naprawdę jestem, a nie tylko przez wzgląd na same te filmy na głównym kanale, gdzie ludzie się śmieją, że gadam jak robot. Więc no, Revo.pl mówię ci. <laughs> Revo.pl, a coś mi się kojarzy, że już jest taki Jupiter 1. Coś mi się tak obiło o uszy, wiesz, że jest taki, co ma PL na końcu.
No zobaczymy, no coś wymyślę i wtedy bym sobie poszedł w luźniejsze tematy. Mam takich parę pomysłów i tak samo chciałbym ruszyć z podcastem o dramach. Tylko właśnie z podcastem będę to mówił co stream, bo może ktoś coś podrzuci ciekawego, że się zastanawiam, czy właśnie do takiego podcastu o dramach fajnie by było znaleźć kogoś takiego nieznanego, żeby po prostu sobie dyskutować, czy spróbować złapać kogoś właśnie, kto już działa na YouTube i w ten sposób podejść do tematu. Też się nad tym zastanawiam. Zobaczymy. Ale też kminię o takim podcaście, bo z chęcią bym sobie pogadał, na przykład, żeby raz w tygodniu był taki podcast, czy może dwa, ale pewnie raz w tygodniu, żeby sobie podsumować jakieś takie wydarzenia najważniejsze i żeby w takiej luźnej formie, bez takiej presji czasu można było sobie podyskutować o różnych rzeczach. To z chęcią bym taki temat podjął, tylko właśnie nie do końca wiem jeszcze z kim, tego nie mam. Podcast z Wardęgą? No właśnie nie wiem, czy to byłby z Wardęgą na przykład podcast, czy to byłby dobry pomysł. Ja cały czas uważam, że takie skrajne osobowości powinny coś nagrywać w takim podcaście, tylko że właśnie jak sobie pomyślę o takich skrajnych osobowościach, czyli żeby, wiecie, tam były jakieś takie dyskusje fajne, to w sumie nie wiem, kogo mógłbym tutaj dobrać do tego, do takiej dyskusji. Nie wiem, kto ma jakieś takie, żeby miał totalnie inne poglądy ode mnie, żeby to fajna dyskusja z tego wyszła. Karionek. <laughs> Nie no, kurwa, ale szanujmy się, ludzie. Z Mają Staśko? Może. Ale Maja mnie lubi, więc też nie. Z Najką? Zebo mówi, żeby z Najką. Jak skrajnie to z Konopem. <laughs> Nie wiem, z Konopem się nie da, bo mnie pobanował. Nawet jakbym chciał, to nie ma jak zagadać, no. Z Dawidem Czechem. Z Kapelą. No widzę coraz wyższe te loty tutaj. Z siostrami Balwierczak. A Zebo? Zebo to dramy ma cały czas. Ostatnio widziałem, że Zebo z Mają Staśko ma dramę. Bo Zebo coś mówił o orientacji, że helikopterem ktoś się uważa, że jest i Maja Staśko już mu kręciła tam dymy na Twitterze. Także nie wiem, czy ja bym chciał z takim zadymiarzem aż nagrywać. Z Mandziem, Mandzio... W sumie Mandzia nie znam kompletnie, ja nie wiem, jakie on ma tak osobiste jakieś poglądy w sumie. Ale z tego co wiem, to Mandzio ma tam od przyszłego roku startować z jakimś kanałem o sporcie, nie? Więc ma inny projekt poboczny. Kiedyś jak napisałem na Twitterze taki pomysł z podcastem, to pamiętam, że nie wiem, czy to dla beki, czy nie.
Ale coś tam, a więc w sensie Dominik Bos pisał. A ostatnio się zgadaliśmy też telefonicznie przy okazji tego Tip and Donation też rozmawialiśmy. Więc to też myślałem, że może to byłby jakiś pomysł, ale też widziałem, że on z Lakarnumem jakiś kanał sobie tam otworzył i działają, chyba też jakiś merch tam sprzedawali, widziałem na jego stories i tak dalej, więc też ma jakieś tam poboczne działania, więc nie wiem, czy taki podcast by sobie dokładał, więc nie wiem, ale było coś takiego.
Ale też wiemy o tym, że tutaj niektóre osoby
O właśnie, albo kurwa zrobię casting. Casting na podcast. Zajebiście. For Enemies by było spoko w Polsce, to i na przykład jakiś Dawid Czech albo Queen of the Black. No ale to... No właśnie też pytanie, czy takie coś by siadło, bo generalnie jakby rozumiem takie zestawienie skrajności i to jest okej, tylko że wiesz, tam też musi być tak, że obie strony muszą być w miarę takie wygadane i potrafić, wiesz, bronić swojego zdania. Jak ja widziałem te wywiady z Queen of the Black, to ja nie wiem, czy tam by była jakaś sensowna dyskusja na przykład.
Nie no, ta druga osoba musi mieć też coś do powiedzenia, tak?
Nie, no tak, właśnie o to mi chodzi, że to musi być takie...
To wiadomo, więc nie zrobisz tego <clears throat> wiadomo kim.
<laughs> Marty Renty. <laughs>
Twoją kobietę wybij na YouTube.
Z Marty Renty.
Rewo i jego goście.
Nie, takie też takie, wiecie, programy pokroju jak właśnie One Boxala, to też ta forma się gdzieś tam kończy, dlatego też o tym nie myślę, że takie zapraszanie ludzi. Poza tym kwestia jest też taka, że to, przepraszam, do kanału komentarii, znaczy w sensie, no tak ja się tym zajmuję, to myślę, że mało kto by chciał przyjść do takiego programu, żeby ze mną gadać, bo wiecie, wszyscy by się bali jakichś pytań od dramy albo coś w tym stylu, więc to jest też bardzo krótka forma i szybko się wyczerpuje. Zobaczcie nawet, jak Wardęga do Psiakobusa ma problem, żeby ludzi tam ogarnąć, a przecież jest rozpoznawalny, ma ogromne zasięgi i tak dalej, a ciężko mu ludzi zaprosić. No jedyny taki podcast, jaki ja znam i się dobrze trzyma już od dawna, to Rocky Borys. No tak, ja właśnie ich słucham i stąd też taka jest moja inspiracja, żeby zrobić taki koncept, ale właśnie typowo o dramach internetowych i takich rzeczach na bieżąco, które się dzieją około dram. I to jest taki koncept mój na to. Tylko też ja nie wiem, czy, bo na przykład u Roka i Borysa to jest bardziej kwestia takiej różnicy w ich osobowości, czyli jakby Rok często jest taki, że stara się zrozumieć, tak w moim odbiorze, nie? To jest tylko taki bardziej stara się być miły, bardziej zrozumieć ludzi i tak dalej i jest taki zachowawczy mocno i stara się odnaleźć w temacie. Natomiast Borys często ma takie mocniejsze poglądy, nie powiem, że skrajne czy coś, ale że takie mocno obstaje przy swoim zdaniu I często gdzieś tam bada mocniej jakieś tematy i rzuca, jakby mniej emocjonalnie podchodzi, a bardziej rzuca takimi dowodami na coś, nie? Tak ja to odbieram. I w związku z tym to są takie dyskusje, takie trochę emocjonalne podejście plus fakty. Ja tak odbieram. Podsiadło Kotarski. Widziałem ze dwa odcinki, ze dwa albo jeden, ale to tak średnio mój klimat.